Swoją karierę muzyczną rozpocząłeś mając 15 lat?
Tak można by powiedzieć, bo faktycznie pierwszy, wtedy tak się to na to mówiło, nielegal, czyli pierwsza płyta mojego składu z Opoczna TOR 2000 roku została wydana, opublikowana, gdzieś tam dla szerszego grona poszła, na kasetach jeszcze magnetofonowych, więc tak, wtedy miałem 15 lat, natomiast chyba tak oficjalnie to 2003, 2004 rok, jak byłem na składance producenta Ośka, no to wtedy debiutowałem na tak zwanym legalu już wtedy, nie legalu, tylko legalu. <laughs>
To było twoje wielkie marzenie, żeby stać się wokalistą, raperem?
No, oczywiście to największym moim marzeniem być, znaczy było takim, żeby zobaczyć taki krążek, jak jakieś kupowałem i zaistnieć na tym krążku. No, było ogromne marzenie, tym bardziej z takiego małego miasta chłopak, który nigdy nie przypuszczał, że coś takiego może się udać. Grałem dużo tych supportów w tamtych czasach właśnie rapowych z wieloma artystami, OSTR, TD, Wzgórze Ja Patrzę, Kaliber 44. Gdzieś w pewnym momencie bardziej wyciągnął do mnie rękę DJ Felix właśnie z Kalibra. Z nimi dużo później jeździłem, grałem właśnie Med Crew Końskie, ekipa Baku Baku Skład. Gdzieś tam mi powiedzieli, że można by było nagrać piosenkę w lepszym studio niż u ciebie w domu, może pojedź do Kameja. Kamej właśnie wtedy miał studio w Zalesiu, obecnie mój publisher, mój wydawca, który wydał właśnie utwór Moja Panienka i tak tego się potoczyło. <laughs>
To były czasy, kiedy rap miał się całkiem dobrze w Polsce.
Na pewno było tak, że wiele osób właśnie kojarzyło muzykę rapową, wiele osób słuchało tej muzyki, natomiast nie był rap w tak zwanym mainstreamie, czyli nie był może tak śledzony oficjalnie, komercyjnie, ale to pewnie też z racji tego, że hip-hopowcy nie chcieli się tak wychylać za bardzo do tak zwanego mainstreamu i wszystko, co stawało się popularne, było w tamtym czasie błe, niedobre i nazywali to niektórzy wtedy hip-hopolo, czy jak to tam dalej można było nazwać. Ja nie miałem z tym problemu, bo wiedziałem, że ta muzyka powinna iść do przodu i powinna właśnie zaznaczać coraz bardziej swoje jakby ja w tym zwanym muzyce, która jest ogólnie dostępna w Polsce. No i widzimy to właśnie po takim czasie, co się zmieniło, że teraz ci młodzi raperzy mają gdzieś to wszystko, co mówili dinozaury stare i dinozaurów niektórych już nie ma w ogóle, a młodzi sobie robią co chcą, zarabiają ogromne pieniądze. Wiadomo, też były inne czasy, nie było tego internetu, który teraz jest taką siłą napędową. Ja oczywiście uważam, że wiele osób w tamtym czasie popełniło błąd, jeśli chodzi o tych starszych raperów, zamiast właśnie iść do przodu i być popularnym, chociażby jak to robi się w Stanach, przypuśćmy, nie wiem, Jay-Z, Snoop Dogg czy inni raperzy, gdzie oni nagrywali swoje piosenki w postaci tych typowo rapowych, ale zawsze potrafili zrobić hit radiowy, bo wiedzieli, że ten hit radiowy pójdzie, skoro są popularni i te gwiazdy popowe chcą z nimi robić numery, to czemu tego nie robić, tak? I z czemu z tego nie żyć?
No i tak to wyglądało tam. My niestety dopiero się tego nauczyliśmy po jakimś czasie.
W zasadzie w Polsce rap, hip-hop internet uratował, bo tak naprawdę w radiach, w telewizji nie był na tyle popularny, nie miał takiego głównego właśnie, tak jak powiedziałeś, miejsca, więc ten internet chyba był, tak przyczynił się bardzo do popularyzacji, do tego, że taką siłę ma dzisiaj hip-hop.
No wiesz, u nas w Polsce wszystko, co jakby jest w języku polskim grane i na przykład tak jak w hip-hopie dosłownie się mówi wiele rzeczy, no i komuś się mogłoby to nie podobać i radia tak zwane te ogólnopolskie, wiesz, nie chciały grać takich utworów, no bo ten słuchacz może się zgorszyć, czy jak to nazwać. Za granicą nie było z tym problemów i potrafili to, wiesz, jakoś tam sobie wypiczować, czy zmienić. Tak zwana była wersja radiowa, wersja brudna wersja dla DJ-ów, dla ogólnodostępnej muzyki. Nie wiem, no ale faktycznie internet chyba był tą siłą napędową i do tej pory jest chyba w każdego rodzaju muzyki, która jak ma się obronić, to się obroni po prostu. Właśnie w internecie znajdzie swoją niszę.
Muzyka zawsze była w twoim domu. Ty skończyłeś szkołę muzyczną?
Tak, skończyłem szkołę muzyczną pierwszego stopnia na klarnecie i na fortepianie, natomiast tak, <laughs> natomiast powiem ci szczerze, że jakbym teraz miał dostać, ktoś by mi przyszedł i powiedział, a to taka niespodzianka, zagraj nam coś.
Na klarnecie?
Kompletnie chyba bym może wydobył jakieś tam kilka dźwięków, natomiast chyba bym nie zagrał nic. Wiesz, jak się nie ćwiczy na tych instrumentach, to naprawdę jest ciężko coś zagrać. No, ale na pewno mi się to przydało oczywiście w nagrywaniu pierwszych podkładów muzycznych, pierwszych produkcji muzycznych. To wszystko na pewno wpłynęło na to, gdzie dalej ewoluowała ta moja muzyka, więc no spoko.
No i w komponowaniu, prawda? W tworzeniu właśnie.
No tak, oczywiście, no przede wszystkim no w takim, jak mówię, jeszcze wspomnę raz, pochodzę z Opoczna, małe miasto, więc jak produkowałem tą muzykę, to nie było tak jak kiedyś, że, znaczy tak jak teraz, że mógłbym sobie wpisać, jak zrobić produkcję na takim i takim, w sensie takim takim programie, co mam zrobić, jak mam to ściągnąć, że ktoś mi uczy tak zwany filmik, jakiś tam tutorial. Wtedy to wszystko sam kombinowałeś i no i faktycznie ta szkoła muzyczna wtedy pomogła.
A pochodzisz z rodziny bardzo muzykalnej?
Tak, no w moim domu zawsze była muzyka. Mój tata jest muzykiem, mój brat też jest po szkole muzycznej, znowu on skończył akordeon. Więc no, była cały czas muzyka. Nasz rejon w ogóle opoczyński to jest w ogóle muzyka ludowa, stroje opoczyńskie kolorowe, biesiadnie było zawsze. Tata po weselach grał i nie tylko do tej pory właśnie kultywuje tradycję muzyki ludowej opoczyńskiej. Moja mama też, no babcia, dziadek, no, chyba jednak ta muzyka była u nas cały czas w domu.
U nas na Śląsku na akordeon mówimy cyja. I to właśnie tak, cyja to jest taki stały instrument w każdym śląskim domu, więc chyba u was bywa podobnie.
Tak, była. Dużo osób też myli, nie? Jak mówi się akordeon, to mówią harmonia. No to jednak harmonia, akordeon to dwa <laughs> całkowicie inne instrumenty.
A powiedz mi, jaki gatunek muzyczny jest ci najbliższy?
Chyba zawsze ten hip-hop będzie gdzieś tam w mojej, wiesz, twórczości, bo do tej pory go słychać.
Jeśli można powiedzieć, że to jest też jakby gatunek, no bo wiesz, rap to rap, hip-hop to hip-hop, wiele osób się sprzecza z tym, że hip-hop to jest jednak kultura, a nie muzyka. Więc niech będzie, że ten hip-hop to jest tak ogólnie nazywając cały czas u mnie w muzyce. Ale na pewno muzyka dancehallowa, czyli jamajskie rytmy, reggae, jakiś tam roots, reggaeton, wszystko co latynoskie. Więc to są jakby te, nie wiem, kręgi muzyczne, które chciałbym wplatać w swoją muzykę. Ale chyba nie ograniczam się do jakiegoś tam jednego rodzaju muzyki. Wiele osób właśnie się pyta, co ty robisz, jaka jest twoja twórczość, jak to właśnie nazwać? Ja nie wiem, jak to nazwać, można nazwać po prostu nowatorska muzyka.
Stąd ta nazwa?
W sumie chyba też, no właśnie, bo wracając do tych początków i tego, ja, że nie wiedziałem, jak do końca się robi produkcje muzyczne na jakichś tam fast trackerach, pierwszych programach typu Acid czy jakieś inne, to wtedy też pamiętam, jak taki znajomy gdzieś usłyszał, który już produkował z końskich muzykę, mówi, twoje brzmienia takie nowatorskie są, takie inne, trochę tutaj brakuje basu w tym momencie, ale tutaj coś zrobiłeś inaczej, ja bym tak nie zrobił. Jak ty wpadłeś na to? Ja mówię, no właśnie kombinowałem sam, nie wiedziałem jak on mówi, no dobry pomysł, dobry pomysł, więc od początku gdzieś tam było, że ten nowator, nowator później z racji właśnie, że cały czas ten hip-hop, ta kultura hip-hopowa, trochę też malowałem graffiti, podpisywałem się jako nowator, więc tak już zostało. Bo w ogóle cała nazwa Nowator to jest skrót od tej pierwszej jakby mojego zespołu, czyli Nowa Teoria Opoczyńskiego Rymowania, czyli Nowa Tor, Teoria Opoczyńskiego Rymowania i to była cała nazwa jakby zespołu, ale później przylgnęło to do mnie, że z racji, że to jest takie nowatorskie, niech zostaje nowator. To nie była ksywka, która wymyślona została przez moich kumpli w szkole, że nagle ktoś sobie powiedział, ej, ty będziesz od dzisiaj nowator. Nie, to była taka ksywka wymyślona przeze mnie, taka twórcza, tak, twórcza, tak.
A powiedz mi, skąd czerpiesz inspirację? Masz jakiś idoli, na których się wzorujesz?
Tak, no oczywiście, na pewno wielu, wielu artystów słucham, od właśnie tych starych czasów po te nowe. Zawsze uwielbiałem klimaty Shaggy'ego, Beenie Mana, czyli właśnie te klimaty jamajskie. Później pojawił się bardziej komercyjnie Sean Paul, który bardzo fajnie składał te wszystkie melodyjne tematy. Ja zawsze lubiłem właśnie nawet w hip-hopie, kochałem melodię. Uwielbiałem tak zwany klasyczny rap typu Nas, czy jakiś tam Mobb Deep i inne klimaty, ale jednak w pewnym momencie mnie to nudziło. Ta cały czas ta monotonność i ta zwrotka, nawijka. Musiało to bujać, dla mnie musiało mieć ten vibe. Tak, z rapu oczywiście Busta Rhymes, wspomniany Nas, chociażby Jay-Z. No wielu, wielu artystów jest takich. A z innych kręgów muzycznych, czyli gatunków muzycznych, no to nie wiem, chociażby miałem w pewnym momencie taką zajawkę na Buena Vista Social Club, czyli muzycy kubańscy. Kocham w ogóle muzykę latynoamerykańską, dlatego, bo też tańczyłem taniec towarzyski 8 lat, także chyba to wszystko tak się składa do tego wszystkiego.
To co, taniec z gwiazdami się kłania?
Nie jestem na tyle popularny, żeby tam komuś tam sprawić przyjemność, żeby tam być. Natomiast jakbym taką propozycję dostał, dlaczego nie? Raz, że było na początku jakoś tak, na samym początku jeszcze jakaś propozycja, ale nie doszło do skutku.
Wymarzony duet.
No to na szybko to strzelam, niech będzie, że to by był Shaggy. Albo Sean Paul, albo <laughs> Beenie Man.
Niech tak będzie. Nie, albo może być też Wyclef Jean z Fugees.
Na swoim koncie masz m.in. duet ze Stachurskim. Jak doszło do tej współpracy?
No gdzieś tam żeśmy się przecinali już nie raz, właśnie już za starych czasów jeszcze jak ta panienka była z Lerkiem w 2005 roku, dużo koncertów graliśmy razem, podobny jakby management, agencje, wiele razy się spotykaliśmy, później wiadomo, gdzieś tam się ta droga ucięła, bo Jacek oczywiście wielka popularność, jeszcze większa w tamtych czasach, my gdzieś tam żeśmy się ciułali w niszy, tak zwanym undergroundzie. Później znowu jakoś mi się udało wrócić i gdzieś tam znowu raz się spotkaliśmy, drugi i tak sobie pomyślałem, mówię, kurde, mam taki numer, pójdę w tango, miałem go całkowicie w innej wersji, ale mówię, taki miałem pomysł w głowie, że tam by taki fajny refren był dla ludzi, ale ktoś musi być z głosem, takim konkretnym i mówię, no tylko Jacek jest takim głosem i zadzwoniłem, zapytałem się, czy miałby ochotę, mówi, dawaj, podsyłaj, zobaczymy, co tam masz. No i jakoś tak usłyszał, mówi, wchodzę w to. <laughs> No i zrobiliśmy.
Dzień dobry, kocham cię. Bardzo znany utwór, kiedyś wyśpiewany właśnie przez zespół Strachy na Lachy. Czemu po niego sięgnąłeś?
Historia z tym utworem jest taka, że telewizja Polsat robiła festiwal duży, dużą imprezę w Białymstoku i tam dostałem zaproszenie, żeby zagrać piosenki właśnie z lewa do prawa moją panienkę, ale każdy z artystów, który tam występował, miał wykonać cover, który dotyczył miłości. No i mi zaproponowano, a może byś zrobił Strachy na Lachy, co ty na to? Ja mówię, no dobra, i tak zrobiliśmy go na szybko. I on po prostu tam był po to zrobiony tylko na poczet tego programu. Natomiast później jak go już miałem zrobionego, to tam zawsze gdzieś tam żeśmy sobie go grali na koncertach, no bo wiadomo, jest to hitowy utwór w swojej wersji. I tak 2 lata, 3 lata minęły i tak sobie pomyślałem, a może by go zrobić jeszcze tak trochę odświeżyć i go wypuścić, zobaczymy, co się wydarzy, bo zazwyczaj nie jestem osobą, która robi covery, no czy nigdy nie robię coverów albo nowych wersji, no ale mówię, zobaczymy, co się wydarzy. I tak wypuściliśmy ten utwór. Tylko na początku też wytwórnia tam się dogadywała oczywiście z SP Records, czyli wytwórnią Grabarza, Strachy na Lachy. Ja powiedziałem, że nie wypuszczę tego, dopóki nie dostanę oficjalnej zgody właśnie Grabarza też, no bo można się dogadywać, wytwórnie się zawsze dogadają, natomiast dostaliśmy oficjalną zgodę i poszło. Jak poszło, nie wiem, może za wcześnie ten cover jednym się podoba, drugim nie, to już nie mi oceniać. No tak to właśnie bywa z takimi numerami, tak? Jak coś jest hitowe, to nieraz się mówi, że lepiej tego nie dotykaj. Chociaż myślę, że nie zrobiliśmy tego źle, bo te zwrotki są bardziej może melodyjne, bardziej ragowe w moim klimacie, natomiast refren jest, no, nie można ruszać takiego refrenu, ten refren jest tak hitowy, tak fajnie gra, czyli ska rockowo, może bardziej powinien być bardziej rockowy jeszcze, ale jak już poszedł, to niech idzie.
Ale bardziej w twoim stylu. Ale jak ty się czujesz z tym utworem?
Mnie się go fajnie gra, nam się go mega grało na koncertach, widzieliśmy, jak ludzie reagują, więc ja jak go zagrałem, dosyć szybko go nagrałem, później go trochę odświeżyliśmy jeszcze tam brzmieniowo. Zawsze mi się podobało to wykonanie, że jakoś tak na początku się obawiałem tego, bo jednak te zwrotki w oryginale są dosyć, mimo wszystko wielu osobom się wydaje, że jakoś tam łatwo są zaśpiewane, no nie są łatwo zaśpiewane. A ja mówię, damy mu tą rytmikę, dam mu tą melodię, ten vibe raga dubstepowy, no i myślę, że fajnie.
Kiedy wypuszczasz swój utwór, jesteś jego pewien? Jesteś zawsze zadowolony?
Długo pracuję nad utworami, a jeżeli czuję w jakimś utworze potencjał, bo nigdy nie mówię, że coś jest hitem, tym bardziej w tych czasach, no bo to z hitem nikt nie wie, co się wydarzy, wiele szczęścia trzeba, gdzieś jakiś tam odpowiedni moment. No i faktycznie słuchacz, który gdzieś tam to odnajdzie i doceni. Natomiast jeżeli czuję w utworze jakiś tam potencjał, no to staram się go tak dopracować jak najlepiej tylko mogę. Chociażby tak było z utworem I Am More, który długo żeśmy tam rzeźbili, gitarki, jakieś gdzieś tam nie do końca mi grało, jakiś tam bas, tu się źle coś urywało, <laughs> więc już grzebaliśmy, tak grzebaliśmy, że miałem wrażenie, że go za bardzo rozgrzebaliśmy, ale myślę, że było warto, bo naprawdę jestem dumny z tego utworu, chociażby, który no, bije dosyć fajne rekordy na YouTubie, bo za chwilę 6 milionów.
Ile nad nim pracowałeś? Miesiąc? Dwa?
O nie, nad całym numerem, żeby nie skłamać, z 2,5 roku.
Sporo.
Znaczy od samego początku, czyli od samego dema, poprzez skończenie i wypuszczenie, no myślę, że z 2,5 roku, z 2 lata mógł mieć.
I po przerwach wracałeś po prostu.
No z lewa do prawa utwór, który stał się hitem, zrobiłem kiedyś na swój mixtape taki ragowy, który robiłem tylko dla DJ, bo robiłem sobie takie numery. I ja go nagrałem, pierwszą wersję tego utworu miałem, nie wiem, żeby nie skłamać, w 2008 roku, więc dopiero go <laughs> odświeżyłem po takim czasie.
Jakie są twoje marzenia?
Zawsze moim marzeniem przede wszystkim to jest zdrowie, czyli jak zdrowie jest, to możemy prawie osiągnąć wszystko, a jak już będzie to zdrowie, to żeby jakoś ustabilizować ten właśnie mój styl muzyczny, ten moje jakby dotarcie do słuchaczy i postawić tam kiedyś kropkę na D taką, bo mam wrażenie, że cały czas się obijam o taki szklany sufit, ludzie wiedzą, że gdzieś jestem, wiedzą, że gdzie trąbi ten nowator, wiedzą, że gdzie gra, że jakie może piosenki, nie do końca też jest, takich spotykam wiele osób, że ktoś na przykład mówi, ale co on śpiewa? I ktoś tam mówi, no z lewa do prawa, to jest jego? A co on śpiewa? No spadam, a to jest jego? Że ludzie na przykład nie wiedzą, no i chciałbym właśnie gdzieś tam wejść jakby trochę na ten salon, zaznaczyć się i powiedzieć tak, jestem tutaj i od dzisiaj możecie mnie słuchać codziennie. <laughs>
No i tego ci oczywiście życzę z całego serca, żeby ci się udało.
No myślę, że jeszcze wiele przed nami i oby się udało. A przede wszystkim, co bym chciał jeszcze, moim marzeniem jest zwiedzić chyba każdy kraj na świecie. To było fajnie.
Lubisz podróżować.
Lubię, bardzo lubię. Pewnie by się to nie udało, bo do wielu krajów nie można wjechać, ale może się uda.
Plany, najbliższe plany zawodowe?
Najbliższe plany to wypuszczamy za chwilę singiel, tylko jeszcze nie wiem, <laughs> czy to będzie singiel Nasza jest ta noc, który nagrałem z Vincent Wickiem, takim DJ-em w klimatach właśnie klubowych, czy to będzie utwór, który też nagrałem w Meksyku, klip Ucieknijmy. Czekam jeszcze na decyzję, bo chcę zobaczyć pierwszą wersję tego klipu, właśnie, bo nagrywałem go w Alicante jeszcze przed Nowym Rokiem. Chciałbym wypuścić ten Nasza jest ta noc, bo jednak jest na karnawał bardziej klubowy i pomyślałem, że chyba to będzie dobry ukłonić się znowu w stronę klubów, ale zobaczymy. Albo Nasza jest ta noc w lutym, albo Ucieknijmy w marcu.
Super, trzymam kciuki, żeby ci się udało i wszystkiego dobrego życzę.
Dzięki wielkie i pozdrawiam.